Fight! Here we go!
Cześć, witam w kolejnym odcinku M M A Odds, U F C w sobotę, finał e, programu The Ultimate Fighter. Gala nieźle obsadzona, jeśli ktoś śledził e, ten program, to zdecydowanie będzie to niezłe widowisko dla tej osoby. E, ja nie śledziłem, stąd też tylko dwa typy, jeśli chodzi na tą mm, galę. E, oczywiście Kevin Lee, Daniel Rodriguez i Edson Barboza, Giga Chikadze. Mm, Jeśli chodzi o ten pierwszy pojedynek, Kevin Lee, Daniel Rodriguez, y, kursy dwa dwadzieścia Rodriguez, Lee jeden sześćdziesiąt, Lee faworytem, y, a dla mnie zwycięży Daniel Rodriguez dwa dwadzieścia. Y, Dlaczego Daniel Rodriguez? Uważam, że Kevin Lee to niezły zawodnik, ale będą toczyć walkę w stu siedemdziesięciu funtach, więc Daniel Rodriguez będzie większy, myślę, że mocniejszy będzie miał cios, znaczy ma mocniejszy cios od Kevina Lee, a z drugiej strony Kevin Lee jest po kontuzjach, jest po kontuzjach kolan, niby są wyleczone, ja do końca w to nie wierzę. Daniel Rodriguez świetny kickboxer, naprawdę niezłe obrony przed obaleniami. Ja nie uważam, że Kevin Lee powinien być tutaj faworytem. Jak dla mnie wygra Daniel Rodriguez i na niego będę stawiał dwa dwadzieścia kurs. Walka wieczoru Edson Barboza, Giga Chikadze. Myślę, że każdy jara się tą walką. Oczywiście Edson Barboza, Barboza ikona już U F C, a Giga Chikadze jest dość młodym zawodnikiem, jeśli chodzi o U F C. Mam na myśli występy w U F C. Niezły zawodnik, ale myślę, że Edson Barboza to są za wysokie progi dla Chikadze, przynajmniej jak na razie. Więc moim faworytem w tym starciu jest Edson Barboza z kursem jeden osiemdziesiąt, Giga Chikadze, Chikadze jeden dziewięćdziesiąt. Także różnica pomiędzy kursami nie jest zbyt duża. Ja uważam, że Edson Barboza będzie szybszy, mocniejszy. Giga Chikadze jest niezły, naprawdę, ale to nie jest jeszcze ten czas na niego. Według mnie oczywiście. Także ja stawiam na Edsona Barbozę z kursem jeden osiemdziesiąt. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę miłej zabawy podczas oglądania tej gali i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Trzymajcie się, cześć.